Hmm, i co teraz? Ha, wygrałam! Znowu. Hej, skarbie, co tam? Hej, tatusiu, w porządku. Moja córeczka. Długopis i papier? Nie w tym domu. To dla ciebie. O, kolejny V R, szczęściara ze mnie. O, ale te dzieci szybko rosną. Sprawdźmy, jak tam moje akcje. Wow! A masz, a ja! Mam go! Świetnie się bawi. Uważaj! O, mały włos. Gdzieś ty polazł? Wracaj tu! Nie! Przestań! Nie rób tego! To dzieło sztuki z siedemnastego wieku! Mua, błagam. Aaa! Złapałem! Ale super, jak w realu! Nigdy cię nie puszczę. Co tu się stało? Chyba mnie trochę poniosło. Grunt, że się dobrze bawiłaś. Wybierz sobie, co tylko zechcesz, ale super! Kochane dziecko. Uuu, chcę to! Nie ma sprawy. I to też. Widziałem lepsze, ale niech będzie. Spakuj to. I to też. Jeszcze złoto. To chyba wszystko, tatusiu. Mogę jeszcze tego jednorożca? Ale on jest tani. No, dobrze. Tak! Troszkę koloru. O tak, to moje najlepsze dzieło. Wow, ale ładnie. Proszę. Prawie jak żywe. Hmm, już kończę. Przepraszam. Nie widzisz, że tu kreuję? Mojej córce podoba się twoja twórczość. Chcę cię zatrudnić. Zapłacę. Słucham. Ale pięknie grasz. Aha. Gdzie mam zagrać? Wow, mała niespodzianka dla mojej córeczki. Serio? Witaj w domu. Namaluję dla ciebie co tylko zechcesz, a ja będę ci codziennie grała. Ale ekstra! Wow! Nie płacę wam za nic nie robienie. Do roboty. Zaczynamy. Jeszcze trochę, chwilkę i otwórz. Ale czad!
To wszystko dla mnie? Jesteś najlepszy! Może wypróbujesz? Jest naprawdę super. Uwielbiam to. Dawaj. Uff, kawał ciężkiej roboty. Nowy kontroler, daj. Wygrywam! Nie, nie, nie! To nie fair, nienawidzę tej gry. Spokojnie, tatuś się tym zajmie. Ej, słuchaj no, moja córka płacze przez waszą grę. Naprawcie to. Spójrz jeszcze raz. Wow, wygrałam! Rządzisz, tatku. To dla ciebie, kluseczko. Uuu, ale fajna ta impreza. Świetna nuta. E? Kto to dzwoni? O, tata. Zawsze psuje dobrą zabawę. Odrzucę go. Uhu, taje! Znowu? Oba naraz, ale nadopiekuńczy. Komu potrzebny telefon? Uhu! Co się stało z muzyką? E, halo? E, dobra. Ej, la la la. Kto potrzebuje muzyki? Do ciebie. Już daję. Do mnie? Dobra. Halo? Tata. O. Możemy się dalej bawić? Skąd on ma mój numer? Czemu ojciec Eli do mnie dzwoni? Ej, patrz! Co to za stary facet? Dość, dawajcie muzę, chcę się bawić! Wy też to słyszycie? Proszę, tylko nie... To on, tata. Idę stąd, do kitu ta impreza. Wszystko musi zniszczyć. O, cześć tato, co u ciebie? Martwiłem się o ciebie. Przegięłaś, masz szlaban, marsz do helikoptera. Zabierzcie ją. Jesteś podły, tato. Dawać tu tego D J-a, chcę się pobawić.
Hmm, to już poranek? Ach tak! Moja piękna sypialnia! To będzie cudowny dzień! He? Kapcie? Kim jesteś? O, kamerdyner! Super! Przyda mi się pomoc.
Myjemy ząbki. Higiena jest najważniejsza.
Ta! Mogę sama je wymyć.
Wspaniała technika. Proszę, szklanka wody.
O, dzięki! Czyli już kończymy. Nie cierpię posmaku pasty do zębów. Muszę dobrze przepłukać. O, pościeliłeś łóżko. Wow, szybki jesteś. Chwila, pasta? O nie, niechcący ją połknęłam. O, chyda. Głodna jestem. Och!
Proszę, panienko, usiądź. Sztućce w rączki i smacznego. Oto twoje zdrowe śniadanie.
Wow, wygląda przepysznie. Nie ma na co czekać.
Usiądź, panienko. Proszę. I posiłek.
Dziękuję. Uwielbiam pomidorki koktajlowe. Wow, ale to było pyszne! O, już to zabrał. Ach, co robisz?
Wycieram panience buzię.
E, dziękuję. Dobrze, mogę już ją wysłać. A, co ty wyprawiasz? Nie możesz tak rzucać paczką. Wow, jakiś ptak ją złapał. Super! Czekaj no. Ptaszku, łap! O nie, potłukła się.
Och, nie martw się. Mogę ci kupić nowy, bezcenny wazon.
Mmm, czekolada. Zostawię na później. Albo i nie. Potrzebuję nowych ubrań. Gdzie ten śmietnik? Aha. Gorsze od mojej bluzy. A, kochanie. To same zarazki. Wracaj tu. Zabiorę cię na zakupy. Mam cię. Nie łaź mi już po śmietnikach, dobrze? Dostaniesz co tylko zechcesz. Tak? Halo? Potrzebujemy ubrań. Teraz. To pilne. Wow! Mam nadzieję, że wystarczy. To chyba twój rozmiar. Takiej właśnie reakcji się spodziewałam. Czekaj. Wow! Wyglądasz jak księżniczka. Śliczna jest, prawda? Oby miała kieszenie. Było przepyszne. Może teraz coś słodkiego? Ładnie tu. Czy jest tu coś, czego oni nie mają? Niesamowite! Wygląda przepysznie. Jesteś pewna? Całe się klei. Nie zjem tego. To wodorosty. Nic z tego. Śmierdzi jak sklep rybny. A to kto? Dlaczego on dostał burgera? Ja też to chcę. Ha? Ale super! No dobrze.
I już mi lepiej. Proszę, oto zamówienie Richarda. O matko! Nigdy nie jadłem frytek. Ciekawe i małe jedzenie. To fast food? Mmm, dobre. Poprosimy jeszcze dwa.